Witamy wszystkich bardzo serdecznie. Już jesteśmy z wami w tym samym miejscu, w którym byliśmy wczoraj, ale dzisiaj robimy nogi. Ja akurat tej rozgrzewki wam nie pokażę, ale Sandra pokaże wam, jak rozgrzewa dwójkę i czwórkę przed wszystkimi suwnicami, przysiadami i całą resztą. Lecimy! Zobaczcie. Musimy dogrza-, dogrzać stawy, więzadła, mięśnie. Wszystko, co potrzeba. Bardzo dokładnie, duży zakres. Fajnie, jak zatrzymacie z tyłu. Za-, zatrzymanie, rozciągnięcie. Wydech. Do góry wdech, dotleniamy pracujący mięsień. Wydech. Do góry wdech. Wydech. Super. Rozgrzewamy dwugłowe uda, całe kolano. Za chwilkę obok przejdziemy sobie na wyprosty i rozgrzejemy czworogłowe uda. Około piętnastu powtórzeń. Razem będzie trzydzieści. Kilka takich serii, oczywiście z progresem ciężaru. Pięknie. Oczywiście ta rozgrzewka już jest nastawiona bardzo mocno na czucie. Tu już na pewno będzie mocno odczuwany mięsień, bardzo mocno się zapali. I wtedy możemy dopiero przystąpić do tych ciężkich ćwiczeń. Przepraszam, tych lekkich. <laughs> Mamy piętnaście powtórzeń. piętnaście? Tak. Idziemy teraz na wyprosty, zobaczcie. Ok. Bez żadnego szarpania. O właśnie. Nie skupiajcie się na tym, żeby wałek poszedł do góry, żeby tam uderzało wszystko. To nie o to chodzi. Skupiamy się na tym, żeby dopiąć mięsień aż od kolana do kolca tutaj biodrowego, czyli wyprost. Skupiamy się na spięciu mięśni. Zobaczcie, tak jak Sandra robi. Mocno spina mięsień. Bardzo mocne. Tutaj jest spięcie. Zobaczcie, tutaj, w tym miejscu, to zawsze się dopnie. A najważniejsze jest dla mnie, wiecie co? Żeby się dopięło tu. Widzieliście? Zobaczcie, jak się tutaj podnosi noga. O, właśnie tu. A? I wy też tak spróbujcie. Bardzo mocno go spiąć. I do góry jest wydech. Na dół jest wdech. Dotleniamy to, co pracowało. Tylko piętnaście sztuk. Kilka takich podwójnych. I idziemy dalej. O tak! piętnaście?
trzynaście?
czternaście i piętnaście. Skupia, skupia się cały czas na czuciu. Bardzo dokładnym rozgrzaniu mięśni. Super. Pamiętacie teleranek i pięć, dziesięć, piętnaście? Właśnie takie zabawy jak w przedszkolu. I my tutaj właśnie tak się bawimy, żeby to sprawiało frajdę, żeby było wesoło i przyjemnie. Zrobimy dropa. pięć powtórzeń, dziesięć powtórzeń, piętnaście powtórzeń i jeszcze musimy coś zrobić na deser. A na deser wiadomo, jaka najlepsza jest liczba. Wiecie, nie?
dwadzieścia jeden.
Proste. Tak więc zobaczcie.
I całym stosem pięć, bo nie mogę za bardzo się przemęczać. Uff. Czekajcie chwilę i zobaczcie. Teraz dziesięć. Przerwa tylko na zmianę. I piętnaście. A! Żartowałem. No i teraz ten deser. Obym przeżył. I trzecia siódemka. Ła! Polecam. Karol Małecki, ale lekkie. Jesteśmy teraz przy kolejnym ćwiczeniu. Sandra robi wyciskanie na suwnicy skośnej. Kolanka szerzej, stopy niżej. I oczywiście bez odrywania pośladków. Jedziemy dziesięć powtórzeń. I bez wyprostów w kolanach u góry. I głęboko. Zobaczcie, kolana są szeroko. Bez pełnego wyprostu u góry. Głęboko, bardzo niskie zejście. Ah. Super.
I dziesięć. To już jest czwarta seria i już naprawdę jest tak na prawdziwie spoczynkowe. Co widać? <laughs> Przyszedł czas na mnie. Robimy na różnych maszynach, ale Sandra i ja robimy bardzo głęboko, bardzo niskie zejścia. Chodźcie zobaczyć z tej strony, jak są stopy. Stopą akurat palcami na zewnątrz. Pięty są w środku, na szerokość bioder. Kolana idą tak samo, jak są ustawione palce od stóp. Dwójka za każdym razem do łydy. Niezależnie od tego, czy ciężar jest maksymalnie duży, czy nie. Zawsze głęboko. I zobaczcie teraz. Na dobicie jeszcze syzyfki zrobimy. Podeprę się, żeby było stabilnie. W biodrach nie łamiecie się. Ok, pokażę wam, żebyście widzieli bokiem. Nie ma takiego zejścia. To tu odrywamy pięknie. Biodrami do góry. Tam dziesięć, tu jedenaście, razem oczko, czyli wszystko pasuje. No nie wiem, ja właśnie ćwiczyłem przed chwilą na hack squat, ale teraz Sandra tutaj mówi, uciekaj, bo teraz ja. No to nie będę się kłócił. Zobaczcie, jakie ćwiczenie. Odwrotna pozycja, taki martwy ciąg na prostych nogach. Bardzo mocno rozpinamy pośladki w tył, plecy i poślad i buta. Widzicie to? Kolana minimalnie ugięte. Skupiamy się na wypchnięciu pośladków w tył i powrót. Czyli pochylamy tułów. Zobaczmy z tej drugiej strony. Super. Elegancko. O to właśnie chodzi. Super. I mocno do tyłu. Poślady i do góry. Super. Spróbujcie tego ćwiczenia na takiej właśnie maszynie i zobaczycie, jak to wchodzi. Troszeczkę inna wersja niż klasyczny martwy ciąg na prostych nogach. Bardzo stabilnie tutaj jest, nie polecicie ani do przodu, ani do tyłu. Idziemy tylko tak, jak maszyna pozwoli. Super.
A powtórzeń ile? Nie wiadomo. Tyle ile modelka będzie chciała. <laughs> Jak było? Lekko? <laughs> Jesteście gotowi? Bo ja już dawno jestem gotowy. Jestem na suwnicy, zamieniłem się z Sandrą. I zobaczcie, powtórzeń nie aż tak dużo, żeby się nie zajechać. Każde mm, ustawienie razy dziesięć powtórzeń, a ustawień mamy pięć. Czyli wyjdzie i tak pięćdziesiąt powtórzeń. Ale najbardziej chciałbym, żebyście zrobili po oczku każde ustawienie, czyli będzie sto pięć. Ho, to jest najlepsze, co może być. Zrozumiecie, jak sprawdzicie. Zobaczcie. Na początek nogi złączone, pięty, palce na zewnątrz. Na środku platformy. Ok, raz dziesięć. Teraz na szerokość bioder równolegle są stopy. Teraz szeroko palce na zewnątrz. Aaaa! Karol, daj, dasz radę? Dam radę. Poczekajcie, muszę chwilę odpocząć. Aaaa! Aaaa! Naprawdę muszę chwilę. Teraz u góry, równolegle. Zobaczcie, szerokość bioder. A! O. Też was tak boli jak mnie? A! Poczekajcie, jeszcze nie mogę. Teraz, <laughs> patrzcie, śmieję się ze mnie. I teraz u góry szeroko palce na zewnątrz. Jedziemy. Ostatnia dziesiątka. A! A!
Nie udawaj.
A! Nie pokażę.
Muszę tutaj odpocząć, za chwilkę wracamy. Ale bądźcie dzielni, idźcie po kole zero i popcorn wracajcie do nas. Jesteśmy, ja dalej mam tętno spoczynkowe, ledwo stoję, ale to nic. Ostatnio Sandra robiła wyciskanie z krążkiem do góry, przysiady z wyciskaniem, bardzo dynamiczne ćwiczenie, ukierunkowane na coś innego niż teraz. Teraz mamy sztangielkie, sztangielki, pięty uniesione, zobaczcie, na podwyższeniu. I robimy bardzo statycznie, bardzo powoli, nastawienie na czucie. O tak. Tułów cały czas wyprostowany. Modelka się spojrzy, czy nie? <laughs> Trzy. Powtórzę tyle, ile modelka zdecyduje. Tyle, ile będzie mogła. Ale zawsze dla pewności, jak już nie możecie, to jeszcze kilka sztuk. Jak dopiero jak już nie możecie, pamiętajcie. No tak. Jedziemy. Bardzo nisko, tak żeby dwójki dotknęły do łydek. Tutaj. Bardzo dokładnie. Zobaczcie. Tu wyprostowany cały czas. Jedziemy. O tak. A teraz powtórzę już do końca bez wyprostu u góry. Już na dół. I już na dół. Wcześniej na dół. I już na dół. Bez wyprostu u góry. I już na dół. Do odcięcia. Do odcięcia jedziemy. Zobaczcie. O tak. Dawaj jeszcze dwa. O. O tak. I co możesz? Polecasz?
Polecam.
Poleca. Sandra.
Małe.
<laughs> Przyszedł czas na taką fajną zabawę na sam koniec. Delikatny ciężar na sztandze plus mój ciężar, który będzie na sztandze i na mnie. Lecimy. Zobaczcie, jakie jajca. Jeszcze nie zaczęliśmy. No i oczywiście zobaczcie. Chodź, chodź, chodź. Szczęśliwe trzynaście razy dla mojej ukochanej szczęśliwej trzynastki.
Jest sto trzydzieści kilogramów.
<laughs> Trzymajcie się. Modelce mało. Mówię jeszcze. No to jak jeszcze, to jeszcze. Przysiady bułgarskie. Ustawiamy się w ten sposób, żeby tutaj była dziura, czyli ta noga jest z tyłu. Tu nie uderzamy o nogę. Znowu byście na to nie wpadli, byście uderzali o nogę. Zobaczcie. Najważniejsza rzecz. Ta noga pracuje tamten pośladek z tyłu oczywiście, tak? To wiecie, bo tam się z tyłu rozciąga.
I ta noga idzie po skosie. I tam pośladkiem tym prawym idziemy tak samo po skosie, tak jak jest kolano, lekko w tył. Tu i lekko w tył. Teraz pokażę Wam z drugiej strony, jak to pracuje. I znowu tak samo druga strona. Widzicie? Ta noga z tyłu, żeby tu było miejsce dla sztangielki. I teraz poślad lewy bardzo mocno pracuje. Po skosie, tak jak jest noga. Lekko w tył, bardzo nisko. I wtedy rozciągamy już maksymalnie, widzicie? Ten poślad tu się rozciąga cały. Nisko. Po skosie, tam na dół, tak jak kolano idzie. I nisko. Tu się rozciąga. Tu. I tu poślad do granic możliwości się rozciągnął. Modelka ma tętno spoczynkowe. Możemy iść do domu. Na razie, trzymajcie się. Okazało się, że jednak mało jej. Cały czas jej mało. Teraz zrobimy tak, żeby nie było jej mało. Idziemy wykroki chodzone. Gdzie idziesz? Wracaj. Od razu wykrokami. Patrz, chciała mnie oszukać.
Nie udało się.
Idziemy. Tak. Wykroki chodzone. Przed zielonym dywanem zaczęliśmy, żeby było lekko. Idziemy do końca oczywiście. Ja już mam dosyć, mam takie tętno spoczynkowe, że zaraz tu padnę. Jutro nie będę mógł chodzić, to więcej niż pewne. Ale spokojnie, ona też. <laughs> I wracamy oczywiście. Od razu, bez odpoczynku. O tak. Nie udaje, nie? Sami widzicie, że nie udaje, ćwiczy. I właśnie takie ćwiczenia z takimi metodami treningowymi, z nastawieniem na czucie, technikę. Od razu wyłapujemy błędy, jeżeli są. Doskonalimy i wtedy możemy oczekiwać efektów. Jeszcze, jeszcze, gdzie kończymy? Nie! Zielony dopiero koniec. Nigdzie ona poszła? Tu! Skończyła, patrzcie, znowu chciałem ją szukać. Idziemy jeszcze trzy kroki do końca. <laughs> Tak? I jeszcze jeden? Dobra, już mogę jej odpuścić. Powiedz, jak było. Powiedz, powiedz, dlaczego chciała się szukać. No powiedz.
Możemy jeszcze raz.
Dlaczego? <laughs>